Drugi dzień, najgorszy przed nami, jak nastawienie ogólnie wasze?
W tym momencie idzie mi się lepiej niż wczoraj. Pozdrawiam.
Okej.
Mi też.
Emilka, tak? Bo ładna, w sensie fajna pogoda, nie?
Wczoraj wieczorem był masaż nóg.
Okej, Emilka, ty coś wiesz o tym? Powiedzcie mi, dziewczyny, jak pierwsza noc w ogóle?
Strasznie, było tak zimno. Nie, akurat u mnie było ciepło.
No to ciepła herbatka na rozgrzewkę i lecimy dalej, nie?
Tak, i kawka, i super.
Pięknie.
Moi drodzy, każdy z nas idzie tutaj w jakimś celu. I my, kochani, idziemy na pielgrzymkę z jakimś zamiarem i mamy jakiś cel. Być może Pan Jezus chce zrobić coś, który pozwól, że ja Ciebie uzdrowię. Pozwól, że ja zmienię Twoje życie tu na pielgrzymce.
Postacią drugiego dnia na pielgrzymce tarnowskiej jest rodzina Ulmów. Co wiara, co Kościół, co pielgrzymka wnosi właśnie do relacji rodzinnych?
Ja myślę, że wnosi przede wszystkim stabilizację i dużo siły, bo no, czasami nie jest łatwo. Wiadomo, że są momenty, kiedy jest super i ekstra, ale właśnie w tych trudnych momentach wiara bardzo dużo daje.
Tutaj właśnie bardziej szczegółowo pielgrzymka.
Tak, tak, tak. Właśnie wiara nam dodaje motywacji też do takich momentów, do, do takich wyzwań. Dlatego też się podjęliśmy tego trudu i spakowaliśmy się na dziewięć dni. Zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Jak się idzie, kochane siostry?
Bardzo dobrze.
No jak przy takiej posłudze?
Gardło zmęczone, ale przynajmniej plecaków nie musimy nieść, to są jakieś plusy. I dużo inaczej czas płynie. Jeżeli nie idziemy w ciszy, tylko jednak możemy jakoś zapełnić ten czas.
No, pielgrzymka dla mnie to jest ułatwienie dogadywania się z dziećmi. Tak normalnie mi się po prostu pracuje, więc mi się nie chce, nie mam czasu, bawię się telefonem. No tutaj mimo wszystko w zasadzie dziewięćdziesiąt procent czasu spędza się po prostu z dziećmi. I w sumie można się z nimi pobawić, po-, pogadać, jakoś chyba lepiej trochę zrozumieć.
Który raz na pielgrzymce?
Ósmy.
Ósmy. I jak, jak się dzisiaj pielgrzymuje, drugi dzień?
Bardzo dobrze, troszkę ciężko po wczorajszym, ale fajnie.
A idzie siostra sama, czy...
Z dwoma wnukami.
Jaki wpływ na relacje w rodzinie ma Kościół, wiara, pielgrzymka?
No więc sądzę, że bardzo duży, e, bo na przykład ja tu jestem ze swoją rodziną i to jest takie miejsce, gdzie możemy e, no być razem, bo w domu często jest tak, że albo ja mam jakieś wyjazdy, albo oni pracę, albo jakoś tak się nie idzie spotkać, a tutaj jesteśmy i jest więcej możliwości na to zobaczenie się, paradoksalnie. A po drugie, e, właśnie sądzę, że kiedy mówimy o rodzinie, o małżeństwie, to zawsze kojarzy mi się to z Chrystusem i z krzyżem. Dlatego, że na krzyżu Pan Jezus kocha, kocha na maksa. Ale to nie jest taka miłość hop siup. I tak samo w rodzinie, nie? Jest miłość, kochamy się, ale tak samo jak na krzyżu potrzeba właśnie wyrzeczenia, potrzeba mm, cierpliwości, potrzeba jakiejś rezygnacji z samego siebie, bo wiemy, że ta miłość jest piękna, ale jest też wymagająca.